Hej, witam wszystkich bardzo gorąco, z tej strony bonkol i oczywiście Wiedźmin III. Ostatnio byliśmy w ruinach razem z Keirą, która już nas zostawiła, ponieważ tam wykonaliśmy zadania i teraz przemierzyłem bardzo długi, długi szlak, aby dotrzeć do Oxenfurtu, więc tą drogę, tą całą trasę zaoszczędziłem wam, żebyście po prostu się nie nudzili. No i jestem już w Oxenfurcie, a dokładniej przed bramą i za chwileczkę wejdziemy do miasta i postaramy się dowiedzieć czegoś na temat Tamary, bo chciałem powiedzieć Tajry, Tamary. Więc wchodzimy do miasta i zobaczymy, co nas czeka.
Co mnie depczesz?
Zaraz się zatrujesz. 3 funtami stali.
Mało FPS-ów tutaj jest, bo tutaj jest bardzo dużo w ogóle postaci, NPC-ków, różnego rodzaju budynków.
Stać, nie ma przejścia.
Macie w mieście zarazę, czy co?
Zarazę? Nie, nie. Kazali nie wpuszczać do miasta, to nie wpuszczam. Chyba że ktoś ma glej.
Kurde. O jaki glejt chodzi?
Co to za glejt?
Spytajmy się.
No normalny, przejazdowy.
Kto je wydaje?
A bo ja wiem, ja jestem tylko prosty żołnierz.
Dobra, mam glejt.
O to chodzi?
Ech, niech się przyjrzę. Brakuje pieczątki, takiej czerwonej.
Niemożliwe.
Pewnie w Departamencie Obrony znowu zapomnieli. Tam są strasznie zabiegani. Niech będzie. Przechodź.
Na szczęście, bo już myślałem, że będę gdzieś musiał podróżować.
Gdzie leziesz?
Dobra, kiedy znajdziesz się na terenie zamieszkałym przez ludzi, czyli w mieście, wiosce czy obozowisku, tłok sprawi, że maksymalna prędkość będzie mniejsza.
Zaraz się zatrujesz. 3 funtami stali.
Dobra. Mamy burzową pogodę. Wędrujemy po Oxenfurcie. Zobaczmy.
Może prawdę gadają, że to wiedźmy potop szykują.
Ja sobie tutaj przejdę do tego miejsca, gdzie muszę się właśnie... O! Tutaj, tak? A, jeszcze mogę iść do fryzjera, ale to nie teraz.
Może prawdę gadają, że to wiedźmy potop szykują.
Pójdziemy kiedy indziej.
Trzymaj się ode mnie z dala.
Biegnij, Geralt, biegnij. Jesteśmy już bardzo blisko. Jakiś żebrak tutaj się natrafił. Tablica ogłoszeniowa. Dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Aha, muszę wejść teraz tutaj do środka. W porządku. A w ogóle sobie zapiszę grę. Zapisz, zapisz. Dobra, let's go.
Szukam Tamary, córki barona z Velen. Twój brat powiedział, że ją tu znajdę.
Wojciech cię przysłał, panie?
A jak inaczej dowiedziałbym się, że tu jest?
Poczekajcie, panie, zaraz ją przyprowadzę.
No to zaraz zobaczymy, jak wygląda Tamara. W jakim jest stanie w ogóle. Co to za koteł?
Podobno mnie szukasz. Kim jesteś? Mój ojciec cię przysłał?
Miałem sprawdzić, czy żyjesz i masz się dobrze. Jestem Geralt z Rivii.
Czuję się świetnie, Geralcie z Rivii, jak nigdy dotąd w moim parszywym życiu. A skoro już to sprawdziłeś, to żegnaj.
Zaczekaj.
Nie mamy o czym rozmawiać.
Ojciec. Ojciec się martwi.
Masz prawo być zła na ojca, ale on martwi się o ciebie.
Mam prawo? O, dziękuję bardzo. Jak dobrze zyskać aprobatę najemnika. A mój ojciec martwi się wyłącznie o to, czy ma się czym uchlać.
Na pewno nie jest święty, ale jednak zmobilizował całą okolicę do poszukiwań. Wydaje mi się, że nie ma dla niego w tej chwili ważniejszej rzeczy niż odnalezienie ciebie i matki, a trochę znam się na ludziach.
Szkoda, że wcześniej się tak o nas nie troszczył. Szczególnie o mamę.
Popełnił błąd i jest tego świadomy. Nie usprawiedliwiam go, mówię tylko, że chyba dotarło do niego, co zrobił i że zależy mu na was.
Wspaniale. Przyjęłam do wiadomości. Przyjechałeś tu po to, żeby mi to powiedzieć?
Dlaczego twoja matka poroniła? No, on powiedział swoją wersję, że upadła i tak dalej, że się szturchali. No zobaczymy, czy to jest prawda.
Nie chcę być wścibski, ale wiem, że twoja matka poroniła.
Przez niego. Popchnął ją. Upadła. Wtedy się zaczęło. Byłyśmy same, znikąd pomocy, wszędzie krew. Najgorsza noc mojego życia.
Współczuję. Na pewno obie ciężko to zniosłyście.
Mama była w szoku. Maja czuła, że dobrze się stało, że nie chciała tego dziecka. Musiała mieć wysoką gorączkę, cały czas straciła krew.
Nie chciała dziecka?
Nie. Mówiła, że prędzej rozpruje sobie brzuch, niż urodzi dziecko z jego nasienia.
Uuu, aż tak go nienawidziła?
Wojciech twierdzi, że twoja matka miała na rękach dziwne znaki i że jakaś bestia porwała ją w las, to prawda?
Jechaliśmy w stronę rzeki.
Nagle mama krzyknęła. Skuliła się, o mało nie spadła z konia. Podjechałam bliżej. Zobaczyłam, że coś się dzieje z jej rękami, jakby płonęły. I wtedy z lasu wyskoczyło to stworzenie. Nie wiem, co to było, ale ryknęło tak, że krew poszła mi z nosa. Widziałam, jak przewraca drzewa. W życiu się tak nie bałam. To coś chwyciło mamę i zniknęło w lesie. Chciałam zawrócić i jechać za nimi, ale konie poniosły. Teraz nie wiem nawet, czy ona żyje.
Co zamierzasz?
Odnajdę mamę.
Wiesz, że to może nie być takie proste.
Bez obaw. Nie jestem na tyle szalona, by myśleć, że dam radę sama. Ale mam nowych przyjaciół. Nowych, potężnych przyjaciół. Oni mi pomogą.
O jakich przyjaciołach mówisz?
Co to za nowi przyjaciele, jeśli to oczywiście nie tajemnica?
Nie, to żadna tajemnica. Za pośrednictwem Kościoła Wiecznego Ognia udało mi się dotrzeć do łowców czarownic. To prawi i odważni ludzie. Na pewno mi pomogą.
A co z twoim ojcem?
On mnie nie obchodzi. Nie wrócę do niego. To zamknięty rozdział mojego życia.
Proszę, proszę, Wiedźmin. Nie sądziłem, że baron posunie się do tego, żeby wynająć zabójcę potworów. Choć podobno jesteście świetnymi tropicielami.
Kim ty kurde jesteś?
Cieszę się, że wiesz, kim jestem, ale sam dalej się nie przedstawiłeś.
Graden, łowca czarownic w służbie jego królewskiej mości Radowida z Redanii. Musiałeś o nas słyszeć.
<laughs> Raczej nie bardzo.
Obiło mi się o uszy.
Jeśli krwawy baron przysłał cię po córkę, lepiej od razu pogódź się z tym, że tym razem nie wypełnisz zlecenia.
Dzięki za troskę, ale nie musisz się martwić o moje zlecenia. A co do Tamary, sama zdecyduje, co zrobi.
To szlachetne z twojej strony zrezygnować z zapłaty dla dobra człowieka. Łowcy i Kościół Wiecznego Ognia są ci wdzięczni. A swoją drogą to ciekawe, że baron wynajął właśnie Wiedźmina do szukania córki.
Baron jest zdesperowany, ale on nie musi tego wiedzieć.
Dokąd jedziecie?
Tamara musi odpocząć. Wiele ostatnio przeszła. Kiedy ciepło Wiecznego Ognia odbuduje jej siłę, zajmiemy się poszukiwaniami jej matki.
Mam nadzieję, że zrozumiałaś, w co się pakujesz.
Nigdy nie byłam niczego bardziej pewna. Wieczny ogień to najlepsze, co mogło mnie w życiu spotkać.
W takim razie nie pozostaje mi nic innego, jak tylko życzyć ci powodzenia.
Jak sekta to brzmi.
Dzięki, że dałeś mi wybór. Bywaj.
Ach, kurde, Geralt, nie pochędożyłeś w tym odcinku.
<laughs> Dobra. Zbadaj pozostałe wątki śledztwa Velen, żeby znaleźć żonę barona. Dobra, generalnie przeszukajmy tutaj wszystkiego. Sok malinowy, suszony owoc. Ja tutaj biorę wszystko. Pamiętajcie, Geralt jest naprawdę zdesperowany. Nie ma co jeść. Kraina północy. Co tutaj? Same zrób to samo. Uuu, poradnik erotyczny pewnie. Czekajcie, zobaczmy, co tutaj jest. Tajemniczy list. Dam, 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 dam. Czy można tędy przejść? Nie, zamknięte jest. Dobra, to musimy wyjść. Jak wygląda to zadanie? Czy ja bym musiał, moi drodzy, co ja bym musiał zrobić? Ja bym musiał przede wszystkim dostać się chyba tutaj, tak? Czy to jest Velen? Velen to jest, znaczy to jest w ogóle Velen jako kraina, tak? Tylko problem jest taki, czy ja wiem, gdzie mam iść teraz? Bo ja mam, zbadaj pozostałe wątki śledztwa Velen, żeby znaleźć żonę barona. Czy ja nie, czy tutaj było zadanie jeszcze z Keirą? Zadania główne. I teraz tak, sprawy rodzinne to jest Velen. Nie wiem, czy nie muszę, bo wiecie, czy... Tu już jest wszystko zrobione. Dobra. Panie Lasu. Przeczytaj książkę Panie Lasu. Dobra. Czytajmy, moi drodzy, czytajmy książkę Panie Lasu. Medytacja, zadania, mapa świata, bla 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 bla. Gdzie są książki moje? Bogowie opuścili nas, możnowładców nasz los nie interesuje. Nad Velen czuwają tylko panie lasu. W złej godzinie, gdy zaraza i głód zbiera swoje żniwo, trzeba poprosić o pomoc, panie. Jeśli będą łaskawe, wysłuchają próśb i odwrócą zły los. Oto jak należy przebłagać panie. Znajdź dziecię niedorosłe i niewinne i odprowadź je na krzywuchowe moczary. Odszukaj kapliczkę poświęconą paniom, od niej zaczyna się słodka ścieżka. Odpraw dziecię po ścieżce, a ono, idąc śladem słodkości, trafi do dobrodziejek. Od tej pory niczego mu nie zabraknie, albowiem panie są łaskawe. Stojąc przy kapliczce, wypowiedz swoją prośbę, a dobrodziejki ją usłyszą. Albowiem one widzą i słyszą wszystko, co dzieje się w ich domenie. I jeśli złożyłeś dar, twoja prośba zostanie wysłuchana. Dobra.
Czyli musimy tutaj gdzieś się jakoś przemieścić teraz. Moi kochani. Przemieścimy się... W którym miejscu? Bo ja teraz jestem ślepy. A, tutaj. Czyli musimy do tego folwarku się przemieścić. Dobra. No to spoko. To teraz generalnie musimy szybciutko iść do tablicy, nie tablicy ogłoszeń, tylko do drogowskazu. Gdzie tu był ten drogowskaz? Zaraz zobaczymy, moi drodzy. No, ja myślałem, że teraz jakoś szybciej pójdzie z tym rozwiązaniem zadania, ale no niestety, niestety, moi kochani, słabo. Słabo. Dobra. Konik. Halo, konik.
Tacy jak ty to tylko choroby przenoszą. Dyfetyzm i dyzenterię.
Co chwilę w ogóle, co spotkam jakąś postać, to co chwila,
Niech żyje radownik.
kurde, ona ma jakiś problem. Nie było jeszcze czegoś takiego, że przychodzę i o, szukałeś mnie. Dobra, to wracam z tobą.
Wolniej, Płotka.
Tylko co chwila jakiś problem jest. Masakra.
No już, już.
Dobra, czy ja tutaj znajdę ten drogowskaz? Czy ja już go odblokowałem? Tu jest brama, tu muszę iść. Dobra, musimy tutaj przybliż. Dobra.
Dalej, Płotka, dalej!
No dobrze. Dobrze jechałem. Co mnie plujesz tutaj? Jam jest Wiedźmin Geralt. O nie, co ty robisz, Geralt? Siadaj z tego konia. Wiecie, co jest najbardziej denerwujące w tej grze?
Niech żyje, niech żyje.
Sterowanie na koniu.
Żygać mi się chce po dzisiejszym.
Czasami ten koń potrafi się zablokować i nie da się nim obrócić w inną stronę. No i to jest słabe.
W wiecznym płomieniu nasze drzewie spłoną.
Pewnie zauważyliście, że moje buty się dziwnie świecą. Tak, to są nowe buty. Poza w ogóle nagrywaniem zabiłem sobie bodajże tam kilku bandytów i z nich wypadły mi te buty.
Zaraz się zatruje.
Śmiesznie wyglądają, bo wyglądają na takie złote. <laughs> A one ze złota nie są. Dobra. Szybka podróż, moi kochani. Szybka podróż. Czyli tak, jak wiemy, że córka nie chce w ogóle już widzieć ojca, no to nic z tym nie zrobimy, nie? Nie możemy jej przekonać do tego, znaczy nie da się takiej osoby przekonać do powrotu w swoje rodzinne strony, tym bardziej do ojca, nie? No, jeśli on wyrządził takie krzywdy, to ja jestem w stanie zrozumieć. Ale no problem jest taki, że moje zadanie jest w ten sposób troszkę bardziej skomplikowane, bo byłoby dużo, dużo łatwiej, gdybym po prostu wrócił z tą córką. No a tak to musimy jechać. Jedziemy.
Tutaj była bitwa. Tutaj była bitwa, tu możemy jechać. Tu pewnie są jakieś potwory, tak? Już z daleka widzę. Idziemy do dziecka. To będzie jakieś magiczne dziecko. Czuję to. Co tutaj jest? Aha, dobra, tutaj żeśmy odblokowali coś. W sumie mnie nie interesuje ta tablica ogłoszeń. Znaczy, tu są fajne zlecenia na potwory, ale ja generalnie skupiam się przede wszystkim na tym, aby wam pokazać główną część fabularną, główny wątek fabularny.
To twój zły dzień.
Dobra, tutaj jest bardzo dużo tych złoczyńców. Muszę tędy jakoś tutaj przejechać na koniu. Dobra. Utopce, tak też myślałem, że oczywiście w normalnym miejscu nie może być to zadanie. Dobra. Ja sobie w tym miejscu zapisuję. Zapisujemy grę, moi kochani. No i teraz się okaże, co tu się będzie działo. Musimy zbadać. Uuu, lizaki, słodkości. Po śląsku maszkety. Robaczywe już są. <laughs> Podążaj słodką ścieżką. O, coś tutaj jest. Dobra, są. Tutaj też są. Tutaj są. Tędy. Dobra. Dobra. Tam, co to jest? Tędy, okej. Tędy, tędy. Słodka ścieżka. Na pewno zaraz jakiś utopiec mi tu wyskoczy. To jest zbyt oczywiste, nie? Dobra, idziemy, idziemy. Widzę, dużo tych cukierków mają. O, jakaś skrzynka. To pewnie jest pułapka, ale co tam, ja lubię pułapki. Dobra. Idziemy słodką ścieżką. To jest taka ścieżka dla pedofilii chyba, żeby dzieci nią podążały. No i trafiliśmy. Chata wuja Toma.
Wlazł pies do kuchni i porwał mięsa ćwierć.
Jak kucharz to łobaczył, zarąbał go na śmierć.
Spuścił z niego krew, skórę zdarł z głuptaska.
Śmieje się i mówi, smaczna ta kiełbaska.
Kucharz to morderca i ohydny głupiec. Teraz my go podpalimy po to, żeby upiec.
Raz, dwa, trzy, po krzesiwo biegniesz ty!
Bardzo ciekawa wyliczanka.
Ktoś ty, idź stąd.
Na bagnach zgubiła się młoda kobieta. Miała szare włosy i bliznę na twarzy. Widzieliście kogoś takiego?
Tu nie ma żadnych dziewuch. A ja to co jestem? Co z ciebie za dziewucha?
<laughs>
Dziewuchy mają cycki.
Właśnie.
O!
Kiedyś jak przez wieś wojsko szło, to wioskowy dziad krzyczał: chowaj ta dziewki po lasach, niech żołdaków cyckami nie rażą, bo biada im. Tak mówił.
Posłuchajcie, dziewczyna, której szukam, ma kłopoty. Jeżeli nie chcecie pomóc mnie, to pomóżcie chociaż jej.
A ty skąd wiesz, że tu była?
Ponoć trafiła do wiedźm na bagnach.
Ale tu przecież nie ma żadnych wiedźm.
Są tylko żaby. I padalce.
I Janek.
A co to za rozmowy? Co za pogaduszki, ja się pytam? Tu nie wolno być nikomu, tylko dzieci. Moje dzieci tu mogą być. A tyś co za jeden, z bronią jak bandyta?
Ej, kim ty jesteś? Czy ty jesteś wiedźmą?
Jesteś wiedźmą z bagien? Ponoć na krzywuchowych moczarach.
Ja wiedźmą? Nie, nie mam miotły ani sowy i ani jednej brodawki na nosie. Mam piękny nos. Przyjrzyj się, widzisz?
No, cudowny.
Babunia ma ładny nachalek.
Moje ty kochanie. Dzieci są takie słodkie.
Rozmawiałem z dzieciakami o dziewczynie, której szukam.
Ja byłam bardzo ładną dziewczyną. Nosiłam taki długi warkocz, co mi go mamusia pletli i sukienki miałam w kwiaty.
Może ją widziałaś, młoda, ma szare włosy.
To twoja narzeczona.
Raczej córka.
Córka. Moja śliczna, dobra córeczka. I ta jej siostra. Gdzie one teraz są? A może krzywda jakaś im się dzieje?
Ona jest obłąkana jakaś.
Pomóż mi, proszę. Młoda, szarowłosa dziewczyna. Chcę tylko wiedzieć, czy ją spotkałaś.
Dzieci, na co patrzycie? Idźcie myć ręce, będziemy łapać świerszcze.
Widzę, że niczego się od ciebie nie dowiem.
Tak, bo ja nic nie wiem.
Janek na pewno wie. Pytam go o coś, a ten mówi: poczekaj, podrapię się po życiu i wymyślę.
Co to za brzydkie słowo? Marsz do chaty. Za karę będziesz stał w kącie, a ja cię przypilnuję. A ty stąd odejdź, odejdź!
Kurczę, Geralt, nikt ci nie chce pomóc. Musimy pogadać z tym ukaranym przez babcię chłopcem. Który to był ukarany? Tam, w domu, nie?
Gdzie on jest? On tu w kącie stoi?
Tu nie wolno wchodzić. Nie wolno tu przychodzić.
Chciałem tylko porozmawiać z tym chłopcem.
Nie wolno. Nie wolno!
Nie będę z tobą rozmawiał, bo babcia cię nie lubi, a Janek jest zmyślony i obcy porywają dzieci.
O!
Powiedz mi tylko, gdzie znajdę Janka.
Janek jest zmyślony.
Odejdź! Odejdź!
Znajdź sposób na wybawienie babci z chaty. Cóż to za sposób może być, moi drodzy?
Dlaczego nie chcecie rozmawiać o Janku? Jak jeden chłopiec wie, to reszta pewnie też.
Tylko on się zadaje z Jankiem. Grzybów szukają i ślimaków, ale babcia mówi, że Janek jest zmyślony.
Pomożecie mi?
Ta dziewczyna, o której mówiłem, jest w niebezpieczeństwie. Musicie mi pomóc odciągnąć babcię, żebym mógł porozmawiać z przyjacielem Janka.
Dobra, ale coś za coś. Baw się z nami w chowanego. Babcia nie chce, bo mówi, że ją giry bolą.
Dobra, dawaj.
W porządku, ukryjcie się, ale jak was znajdę, pomożecie mi porozmawiać z chłopcem, który zna Janka.
On se myśli, że tak łatwo nas znajdzie.
Znaczy nigdy przed czarnymi się nie chował. Nie podglądaj i licz głośno wszystkie palce. U nóg też.
1, 2, 3,
Geralt.
18, 19, 20. Szukam.
Uuu, jaka euforia. Dobra, moi drodzy, będziemy teraz... <laughs> Co ja mam powiedzieć, no? Symulator grania wchowanego. Dobra, tutaj idziemy. Tutaj jakiś oczywiście... O! Zaraz się okaże, gdzie tutaj ktoś przyszedł. Tam na górę wszedł. Czekajcie, tam ktoś wszedł, ale ja mogę tam wejść? Nie, nie mogę tam wejść. A nie, mogę na dach wejść. Dobra. Czy ktoś tu jeszcze gdzieś jest? Nie, tu ktoś wskoczył chyba.
Widzę cię. Wychodź.
Aj, Gniewko, Gniewko. Mam cię, jesteś leszczykiem. Idziemy dalej. Jeszcze drugiego trzeba znaleźć. Znaczy trzech jeszcze trzeba znaleźć. O, tu coś się dzieje, tu coś się... Tylko w którym kierunku te stópki? Tutaj te stópki były.
Widzę cię.
O, tu jesteś.
Udało ci się.
No udało mi się, udało mi się. Dobra, idziemy dalej. Gdzie jeszcze tutaj są jakieś stópki? O, tutaj są. Na szołapie, stópki 50. O, jest, tutaj ktoś się ukrył. Jest, mam cię.
Widzę cię. Wychodź.
Jakżeś mnie tu wypatrzył?
No normalnie. A jeszcze zobaczymy, co w tych jest skrzynkach, bo może coś dobrego. Wyprawa na kraniec świata. O, to mi się przyda. A sznurek mi się nie przyda, dobra. Jeszcze ostatni został do znalezienia. Gramy w chowanego, moi drodzy. Tego jeszcze nie było. Gniewko, co ty tu... Co ten <laughs> Gniewko robi? Zobaczcie. Dobra, czekajcie, jeszcze tutaj są jakieś stopy. O, zaraz cię znajdę. O, sprytne to było. Ktoś tutaj przeszedł przez okno. Czekajcie. Zobaczmy to. Ktoś przeszedł tędy. O, tu. I tędy szedł. Dobra, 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 dobra. Mam cię.
Nikt więcej już się nie chowa.
Jesteś czarodziejem, prawda? Jak pójdziemy pod domek, to pokażesz nam sztuczki.
Nie, porozmawiamy o waszej obietnicy.
Dobra, oni teraz powinni wybawić babcię.
Znalazłem was. Mam nadzieję, że dotrzymacie słowa i pomożecie mi pogadać na osobności z kolegą Janka.
Co mamy nie pomóc? Słowo to słowo. Babciu, babciu, Jagnet trzmiel w życiu użarł. Chodź, babciu!
Nie bój się.
Ja nic nie wiem.
Nie zrobi ci krzywdy.
Gdzie babcia?
Jest zajęta.
No i teraz musimy się spytać, moi drodzy, gdzie jest Janek? Gadajcie.
Chciałbym tylko porozmawiać z Jankiem. Może wiedzieć więcej niż wy.
Nie zrobisz mu krzywdy, prawda? On tak naprawdę nie jest zmyślony.
Nie, nie zrobię mu krzywdy.
Janek tu kiedyś przyłaził, bo babcia lubiła słuchać, jak śpiewa. Jak zbierali grzyby, powiedział, że na bagnach widział dziewuchę ze szarymi włosami.
Gdzie go znajdę?
Jest taka polanka na skraju bagien i tam rośnie takie dziwne drzewo. Jak się rozejrzysz, to go znajdziesz.
Dziękuję ci.
No. Mądre dziecko. Super. Dobra, moi drodzy, co ja... Nie potrafię nawet mówić. Moi drodzy, słuchajcie, w tym momencie kończymy odcinek, prawie 30 minut zabawy, bawiliśmy się w chowanego, więc ścieżka ze słodyczy usłana cukierkami i piernikami okazała się być ścieżką, która doprowadziła nas do czegokolwiek. Ale powiem wam szczerze, że...
Co się dzieje? Kto powiedział życie?
O!
To brzydkie słowo, brzydkie.
A ta babcia jest jakaś nawiedzona, nie wiem, nie wiem. Dobra, generalnie naszą przygodę zaczniemy w następnym odcinku od spotkania z Jankiem.
Nie wolno się przezywać.
Także mam nadzieję, że Janek nam powie cokolwiek na temat Ciri i w ogóle, no mam nadzieję, że będzie fajnie. Do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć. Pamiętajcie o lajkowaniu i subskrybowaniu.
Będę tu stała, aż przeprosi.
Hej!
Ją i mnie. Ja mam czas.